Jesteśmy przed pierwszym sparingiem, stresujemy się, nie wiemy, jak to będzie, nigdy się nie biliśmy nigdzie wcześniej. No i w związku z tym jest wielka adrenalina. Dlatego postaram się dzisiaj Wam pomóc, jak myśleć przed sparingiem, po sparingu, podczas, jakich błędów próbować uniknąć, żeby to było fajne. Sprawa pierwsza. Nie wymagajcie od siebie nie wiadomo czego. Jeżeli nigdy nie sparowaliście, a nawet jeżeli byliście mistrzami tak zwanej ulicy, <laughs> to mnie dosyć często śmieszy, nie myślcie o tym, że pójdę na trening i od razu mi wszystko pójdzie dobrze. Nie, nie ma takiej możliwości, bo z reguły jeżeli idziemy na nową salę, będą nowi zawodnicy, którzy są lepsi ode mnie i z reguły przez to, że są lepsi, to nie zrobią też mi jakiejś nie wiadomo jakiej krzywdy, tylko też będą robić w miarę luźno. Dlatego pamiętajcie o tym, by też robić luźno, nie spinać się. I jeżeli Wam jakoś wielce dobrze nie poszło, to nie przejmujcie się tym, ponieważ to jest, tak jak powiedziałem, pierwszy sparing, musicie czerpać z tego zabawę. Przyjdzie czas na to, żeby być zawodowcem, a jak na razie macie się tym bawić. Druga sprawa, podczas sparingu pamiętać o tym, że słuchamy naszego trenera, ale słuchamy uszami, a nie oczami. Czyli powiedzmy, sobie sparuję, tak, jest wysoki poziom adrenaliny, coś tam się dzieje i nagle trener mówi: Boże, zrób prawą rękę, którą? Buf! I dostaje w papę. Nie ma czegoś takiego. W momencie, kiedy sparujemy, słuchamy tylko uszami, a tutaj pracujemy, jesteśmy skupieni, oczy cały czas na przeciwniku, a tylko uszy wysłuchują naszego trenera. Sprawa trzecia. Pamiętamy o tym, żeby używać dużo przedniej ręki. Nie chcemy od razu zadać 15 ciosów, bo to nigdy nie wyjdzie, tylko dużo pracujemy przednią ręką, ustawiamy sobie naszego przeciwnika w ten sposób, żeby rozwinąć jakieś tam dodatkowe akcje. Pamiętamy również o tym, żeby robić dużo zwodów. Nie możemy stać i tylko bić pojedynczych ciosów, bo będziemy zauważeni, tylko chodzimy na nogach, wykonujemy zwody i pamiętać, ustawiamy sobie wszystko przednią ręką po to, żeby rozwinąć nasze dodatkowe akcje. I również nie zostajemy w miejscu, czyli powiedzmy, że przygotowałem sobie akcję lewą ręką, zadałem raz, dwa, trzy, cztery ciosy, nie zostaję w miejscu, bo dostanę parę kolejnych kontr mojego przeciwnika, tylko od razu przechodzę do boku. Pamiętaj, twój przeciwnik też będzie używał dużo przedniej ręki, dlatego nie stoimy i obrywamy jak worek treningowy, tylko pamiętamy o tym, żeby również zbijać ręce niezbyt daleko, ponieważ będziemy skontrowani, tylko delikatnie przyjmować na podwójną gardę, zbijać ciosy. Na razie to jest pierwszy sparing, więc ciężko będzie wykonać jakieś kiwki, dlatego ręce u góry, lekkie zbijanie ciosów i przyjmowanie na gardę. No i również pamiętać o odejściu nogami. Wyczekujemy na swoją akcję.
Kolejna bardzo ważna rzecz, o której już mówiłem, ale jeszcze raz wspomnę, oczy na przeciwniku. Ponieważ gadaliśmy o tym, jak trener sobie podpowiada, ale nawet nie musi trener nic mówić, a często jest tak, że zamiast patrzeć prosto na przeciwnika, to powiedzmy gdzieś tam sparujemy i nagle robimy coś takiego. Nie wiem, czy to jest ze strachu, czy dlaczego, ale często tak bywa, że na przykład patrzymy nagle na nogi, a w tym czasie dostaniemy raz, dwa, trzy, siedem ciosów na papę. Kolejna ważna rzecz, pamiętajmy o wydechach podczas zadawania ciosów. Jeżeli powiedzmy zrobię kombinację trzech ciosów i zepnę się, to kiedy ja mam wziąć wydech? Kiedy wezmę wydech? Kiedy zrobię wydech? Kiedy wezmę wdech? Nie będę miał na to czasu. Dlatego pamiętamy, że za każdym razem, kiedy uderzamy, wydychamy powietrze. I teraz naturalnie, jeżeli 4 razy zrobiłem, następnie muszę wziąć głęboki oddech, tak? I to będzie naturalne. I tak sobie pracujemy. Z racji tego, że to twój pierwszy sparing, to na pewno będziesz chciał urwać twojemu przeciwnikowi głowę. Oczywiście w cudzysłowie, ponieważ powiedzmy, że nawet jeżeli będziesz bił w miarę luźno, to głównie będziesz się skupiał na głowie. Nie skupiamy się tylko na głowie, pamiętamy o tym, że jest również brzuch, czyli biję sobie na górę, w pewnym momencie schodzę na bebech, tak? Sięgamy również tego brzucha. Pamiętamy w szczególności, że będziesz walczył zapewne też z jakimś w miarę początkującym przeciwnikiem i z racji tego on będzie głównie też osłaniał głowę, a bebechy będzie miał odkryte, tego wykorzystaj to. Jest to Twój pierwszy sparing, ale nie pierwszy trening. Dlatego pamiętasz mniej więcej swój poziom zmęczenia, który miałeś podczas jakiegokolwiek treningu, czy to worek, czy jakaś technika, cokolwiek. I teraz podczas sparingu musisz pamiętać o tym, jaki Twój poziom zmęczenia jest ten krytyczny. I starać się zrobić tak, by te siły rozłożyć w ten sposób, że powiedzmy osiągnąć ten poziom zmęczenia krytycznego, ale dopiero na koniec sparingów. Powiedzmy, że będziesz miał, nie wiem, 3 razy po 3 minuty sparing, to muszę w trzeciej rundzie, w ostatniej minucie trzeciej rundy walki mieć ten poziom zmęczenia krytycznego. Dlatego pamiętamy, nie może być tak, że po pierwszych 2 minutach pierwszej rundy <gasps> nagle nie mogę złapać oddechu i totalnie jestem odcięty, bo nie wyjdę do drugiej rundy. Lepiej wtedy sobie troszeczkę pobiegać, pochodzić i złapać po prostu świeżość. Dlatego pamiętamy o tym poziomie i staramy się utrzymać go podczas sparingu. Mam nadzieję, że Wam się to przydało. Dajcie znać, jeżeli się przydało, bo sam jestem ciekaw. Hej!